Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Piątków po deployu. W tym odcinku porozmawiamy z Piotrem, a Piotra wszyscy znają, nawet nazwiska nie muszę wymieniać, bo jest Piotr z Just Join I T i to jest autor stu ka, będzie rozdawał sto tysięcy złotych dla programistów. Nie wiem, czy sam, z własnej kieszeni, ale podejrzewam, że tak.
Cześć, dziękuję bardzo za, za zaproszenie, Miłosz, do podcastu, bardzo mi miło. Tak, ja się nazywam Piotr Nowosielski, jestem co-founderem Just Join I T, czyli portalu pracy numer jeden w Polsce, gdzie zbudowaliśmy to wszystko organicznie i wyszliśmy od zera za zero, właśnie dzięki wielu różnym dziwnym akcjom. Kolejną z nich właśnie teraz robimy, czyli konkursie, a raczej teleturnieju Programista sto K, który to też będzie prowadzony w taki bardzo absurdalny sposób, bo na przykład będzie dwóch prowadzących, nie wiem czy wiesz.
O kurczę, nie wiem, nie wiem.
Słuchaj, będzie Kamil Kozieł jako prowadzący i Kamil Kozieł.
Okej. <laughs>
To jest dwóch gości, którzy mają doświadczenie sceniczne, doświadczenie w improwizacjach i nazywają się tak samo. To jest...
No dobra, to już poziom absurdu sięga zenitu.
Tak, poziom absurdu sięga zenitu. Też właśnie chłopaki prowadzący powiedzieli, że, że mają taki postulat odnośnie tych nagród, że, że jeżeli chcą, jeżeli chcemy podnieść poziom trudności, to oni sugerują, że, że żeby niewykorzystane nagrody trafiły do, do prowadzących. To wtedy gwarantują, że nikt nie wygra sto K. Jeszcze się nad tym zastanawiam.
A poczekaj, czy to są osoby techniczne?
Nie, w ogóle nie są. O, akurat ten jeden jest testerem, to jest też śmieszny motyw.
Tak. Dobra, bo myślałem, że tylko jest jeden aktor, który ma doświadczenie w I T i to jestem ja, z, grając w filmie, ale reszta to pewnie nie. Yy, dobra, bo Piotr, spotkaliśmy się w sumie, żeby pogadać, wiadomo, tam sto tysięcy to tam w parę miesięcy się zarobi, nie ma z tym problemu. Teraz zarobki są takie, wchodziłem na Just Join I T, patrzę, sortuję od najwyższych, widzę merixstudio, nie? No i dobra, zostawmy to, nie będziemy tego kontynuować. Ale ja chciałem porozmawiać o portalu Oh My Dev. Stworzyliście portal, który na początku mówię, Jezus Maria, stworzyli wykop, pewnie tylko z działającymi tagami. I powiedz teraz dla wszystkich innych, którzy chcieliby wiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy wykopem a ym, Oh My Dev, czym to się w ogóle różni i po co to w ogóle zrobiliście?
Super, to jest dobre pytanie. Jeżeli chodzi o Oh My Dev, to my zawsze chcieliśmy być blisko społeczności i my budujemy community na zewnętrznych platformach typu Facebook, Wykop, Discordy, różnego rodzaju miejsca. Na samym Facebooku nasze grupy liczą ponad dwieście tysięcy ludzi, więc całkiem sporo. Widzimy, że Facebook te zasięgi ścina i też jak nikt znamy problemy ludzi, którzy tworzą własne community na Facebooku, jeżeli chodzi o branżę I T. I tam jest ten problem związany z tym, że nie ma tego fokusu, bo są treści dookoła I T, matki, dzieci, lewica, prawica, wiemy o co chodzi.
I chcieliśmy stworzyć miejsce, które będzie w oderwaniu od tego całego tłumu, ale też chcieliśmy stworzyć miejsce, które, które jeżeli nie będzie się szybko rozkręcać, jeżeli chodzi o community, to da pewną podstawową wartość, którą będzie bycie na bieżąco. Z tego też względu my mamy pięć osób, które pracuje przy Oh My Devie, które dostarcza treści, linki i aktualności, czy też robi wywiady z ludźmi i na bieżąco też sprawiamy, że rzeczywiście ludzie, którzy po prostu wchodzą, żeby sobie poczytać rzeczy, to z tej takiej podstawowej funkcji agregacji treści sobie korzystają. Natomiast teraz kolejnym etapem będzie i jest obecnie przyciąganie liderów opinii po to, żeby przenosili swoje community z Facebooka właśnie do Oh My Deva, bo na Oh My Devie też można zakładać własne społeczności. Nie można tego robić z automatu, tylko my to robimy w tym momencie ręcznie, więc jest to trochę na korbkę, ale robimy to po to, żeby też mieć kontrolę nad jakością treści, która się tam znajduje. Dlatego wychodzę właśnie tutaj z takiego założenia i różnica nad wykopem jest właśnie taka, że wiesz, głównym problemem wykopu jest to, że jeżeli ty chcesz śledzić Kubicę i śledzisz powiedzmy hashtag Kubica, to nie jesteś w stanie od, odżgonić się też od treści powiedzmy filmów na ludzi, którzy wrzucają sobie po prostu dla beki rzeczy na wykop z hashtagiem Kubica. A my tutaj rzeczywiście chcemy pójść rozwojem w kierunku bardziej Reddita, który ma subreddity, które są de facto takimi podspołecznościami, które są sortowane po tagach w danej społeczności.
Mhm.
I to jest właśnie ten system, który my mamy u siebie.
A powiedz... Okej, a powiedz, czy to oznacza, bo powiedziałeś, że chcecie się skupić tylko na społeczności i to, co związane z I T, to czy jeżeli pojawią się treści polityczne, to ich nie opublikujecie i nie będzie można ich dodać?
No myślę, że tak, wiesz, myślę, że to nie jest... My chcemy być po prostu dla I T i chcemy szerować treści dla I T. To nie jest miejscem na, na treści polityczne i wydaje mi się, że, że, że to jest nasz kierunek, w którym, w którym chcemy tutaj pójść.
Okej. Okej, czyli nie boisz się powiedzieć tego, jak wcześniej, że będziecie kontrolować to, co się będzie tam pojawiało.
Tak, no my gdzieś tam w tym momencie nie my też wyszliśmy z tym projektem bardzo późno i popełniliśmy wiele błędów, bo nie zdawaliśmy sobie skali skomplikowania w tworzeniu projektów dla społeczności, czy też portali społecznościowych. To znaczy minimalny próg oczekiwań jest rzeczywiście nieco większy niż był minimalny próg oczekiwań w jobboardach cztery lata temu. Nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy i to sprawiło, że gdzieś tam bardzo późno z tym projektem wyszliśmy. I zmierzam tutaj do tego, że też mamy na przykład opcję premoderacji, bo obawialiśmy się tego, że będzie dużo treści jakichś porno, nie wiadomo jakich, ale takich treści na szczęście w ogóle nie było, więc fajnie, odpukać, mam nadzieję, że będzie tak dalej, ale to, co jest też To, co jest też istotne, to fakt związany z tym, że no chcemy zrobić po prostu rzecz właśnie dla, dla programistów, dla branży I T i tak, jest to pewne ograniczenie, ale myślę, że ograniczenie w natłoku rzeczy we wszystkich socialach i w braku skupienia tutaj będzie naszym atutem.
Ja mogę ci, Piotr, zdradzić, ja domyślam się, dlaczego stworzyliście też Oh My Dev. Zazdrościliście, że jest Albicla i chcieliście zrobić dokładnie to samo, tylko jeszcze lepiej po prostu.
Jesteśmy działem I T Albicli, skupionym na community tylko, tylko dla programistów.
Teraz, teraz pojawia się wysyp tych portali przecież społecznościowych. Jest kolejny tam Trump chyba za-, założył już, nie wiem, czy on już działa, czy nie, ale będzie, tam tylko będzie jedna prawda prosto od Trumpa. A w ogóle...
Kamil Durczok również założył sobie, um, może wykupić subskrypcję chyba na poziom pięćdziesiąt złotych i śledzić tam Durczok Newsy. Z tego co widziałem, to chyba wysłał dotychczas trzy w ciągu miesiąca, e, więc jest wiele różnych tego typu projektów i są one trudne. Ja też nie ukrywam, że tworzenie portalu społecznościowego jest wielkim wyzwaniem intelektualnym, którego się podejmujemy i ja też moich chłopaków, którzy tam są, a to jest zespół pięciu takich ambitnych juniorów, którzy chcą to robić, ja ich też challenge'uję i mówię tak, ok, ja zrobiłem Just Join I T bez kasy, ja mógłbym sprawić, że rzeczywiście liderzy opinii po prostu przerzuciliby swoją społeczność tam i by o tym mówili i by przede wszystkim, e, i by przede wszystkim po prostu byli tam bardziej aktywni, po prostu płacąc im za to, ale mówię nie, wy spróbujcie tak to przekazać i pokażcie atut związany z tym, że warto jest tam być, aby oni sami chcieli to zrobić.
Mhm.
No i gdzieś tam uczę ich tego, więc wychodzę, wychodzę z takiego założenia.
Okej, a powiedz mi, bo y, oglądałem One Man Army C T O, y, niesamowita w ogóle, bym powiedział, seria, bardzo mi się podobała i w sumie mam pytanie, bo jak każdy deweloper, gdzieś tam myślę, że oni tych startupów to tworzą setki, jak nie tysiące i, i miliony w jednym czasie. I teraz, co jest w ogóle najtrudniejsze? No bo przecież jak teraz taki deweloper sobie popatrzy, który na co dzień, nie wiem, korzysta z Just Join I T, żeby poszukać sobie jakiejś pracy, y, jakichś alternatyw, to powie, no dobra, ale przecież taki portal to ja raz dwa klepnę. Reacta wezmę, w backend zrobię jakieś A P I, postawię tam w Node może, czy cokolwiek innego i, i tyle. To na czym się, na czym polega ta cała trudność w zrobieniu takiego portalu w ogóle? Bo, bo jak rozumiem, trzeba go wypełnić treściami i to, to musi żyć, nie tak jak powiedziałeś, że u pana Durczoka trzy newsy się pojawiły na, na miesiąc, tak? I, i tyle.
Tak, a później jest, wiesz, Rurku, kto tu tak, yy, kto tu tak odpowiada za to, jak to tutaj wygląda w tym studiu, nie?
No.
Jak jest taki organizacyjny mes, wiesz, myślę, że prawda jest taka, że nie wygrywa najlepszy produkt, ale ten, który się najlepiej komunikuje z odbiorcą. I Nie jest problemem stworzyć Just Join I T. Przecież po Just Join It wyszło z trzydzieści kopii. Naprawdę, ja sam widziałem ee, i wiesz, i zastanawiałem się e, za każdym razem, co to będzie. Wiesz, patrzyłem, na, yy, tylko z każdą kolejną już tam człowiek patrzy troszeczkę mniej poważnie na to, no bo wie, jak wielkim trudem się to po prostu spotyka, że to nie o to chodzi, żeby stworzyć portal pracy i tyle.
Mhm.
I też rynek już nie wierzy w te kolejne portale, bo widziałem to, wiesz, jak powstawały kolejne nowe portale pracy, to rzeczywiście rekruterzy chętnie dodawali tam ogłoszenia. Natomiast z piętnastym portalem, który wyszedł i komunikował, hej, dodajcie tutaj ogłoszenia, to już ta chęć i ta wiara była też mniejsza, nie? Więc ogólnie mój wniosek skłania się do tego, że największą trudnością jest zaistnienie na rynku, jest to, żeby się wybić. Tak jak Adam Małysz kiedyś mówił o tym, że dla niego najważniejsze jest zrobienie dwóch równych skoków, to tutaj chodzi o to, żeby oddać rzeczywiście jeden dobry skok, albo w zasadzie nawet jeżeli, albo żeby oddawać te skoki i żeby próbować się wybić na różny sposób.
Mhm.
Ja próbowałem na dwadzieścia różnych sposobów się wybić, nie?
Mhm.
Z tym projektem i chodzi o to, żeby znaleźć taki największy driver wzrostu. U nas największym driverem wzrostu był cykl livestreamu z polskimi programistami z całego świata, który zrobiłem w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy nikt w I T jeszcze nie robił takich rzeczy jak livestreamy. Ja siedziałem na Żabiance i zwyczajnie rozmawiałem, wiesz, nie wiem, z Konradem Malawskim, który wtedy mieszkał w Japonii i tworzył bibliotekę Akka do Javy i jest jakimś tam mega autorytetem w tej, w tej dziedzinie.
Mhm.
Z Grześkiem Kosakowskim, który jest, mówi, w top dziesiątce na świecie, jeżeli chodzi o kompilatory i razem z Marcinem, Martinem Oderskim komercjalizował język Scala no i wprowadzał go do Twittera. Wiesz, wiesz, typ z bloków na Żabiance dobił się do takich ludzi i przekonał ich do tego, aby poświęcili dwie godziny swojego czasu i opowiedzieli swoją historię. I to było coś, co sprawiło, że ludzie poczuli, ok, dzięki temu gościowi, który sobie gdzieś tam siedzi na blokach na Żabiance, ja, ja mam wartość, bo poznaję realia pracy i życia gdzieś tam na całym świecie.
To, to tak jak... Mhm.
Bo rzeczywiście, wiesz, dobiłem się do ludzi z Facebooka, z Google'a, z Netflixa, z Amazona, e, zewsząd po prostu, e, mieszkających, wiesz, Dubaj, Skandynawia, Meksyk, e, U S A, Singapur, Australia, Nowa Zelandia, wszędzie po prostu. E, I pierwszy cykl livestreamów obejrzał z pięćdziesiąt tysięcy ludzi e, i kojarzyli bardziej Just Join It najpierw z livestreamów, a później dopiero z pracy, ale jak zacząłem im przypominać, hej, słuchajcie, jeżeli wam się podoba, to, to wiecie, korzystajcie i szukajcie pracy tutaj, bo, bo ja to robię dla was, to rzeczywiście oni w to uwierzyli i oni chyba poszli za taką autentycznością i za robieniem rzeczy w taki normalny, ludzki sposób i po prostu odpłacili się za dostarczenie wartości tym, że korzystali z produktu. I to jest najtrudniejsze, bo w tym momencie jesteś w stanie napisać każdy projekt, zwróć uwagę, że Just Join It sam w sobie, tak wiesz, na koniec dnia nie ma tam innowacji, to jest jobboard z mapą i tyle. Jobboard takich wiele. To jest, ale tu chodzi właśnie o to, aby wiedzieć w jaki sposób, aby wiedzieć w jaki sposób się wybić, wyróżnić, zaznaczyć na rynku, bo Ważne jest też to, abyś nie szukał też na siłę innowacji, nie?
Mhm, mhm.
Naprawdę, bo
No machine learning musi być. Musi być machine learning i A I. I nie ma go w Just Join I T?
tak, ale pamiętaj jeszcze, że musisz to stokenizować na blockchainie i wypuścić do tego N F T.
Tak jest, dokładnie tak. Muszę ci powiedzieć, Piotr, że strasznie trudno jest ci przerwać w ogóle rozmowę i mam nadzieję, że jak będziesz pił częściej wodę, bo wtedy mogę tylko coś powiedzieć. <laughs> Okej. Dobra, to ja mam...
Wiesz, po prostu dużo rzeczy w głowie mam.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem i to jest, to jest straszne, że ktoś w ogóle mia- miałby czelność, żeby ci przerwać. Przecież ty mógłbyś tu prowadzić monolog, ale pamiętaj, jeszcze ja tu jestem. Zadbaj też o mnie.
Na szczęście aż mi wysuszyło w głowie od, od gadania tych dyrdymałów, więc, więc e, scena jest twoja.
To ja mam pytanie. To ja mam pytanie o Oh My Dev jeszcze. Y, jak wygląda stack technologiczny i czy on w ogóle był tak planowany?
Ja nie jestem programistą, wiesz co?
Ale to będziesz wiedział, tam jakieś tam Vue, jakieś tam wszystkie buzzwordy znał przecież i technologie.
Tak, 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 znam parę tych buzzwordów rzeczywiście.
No.
Jeżeli chodzi o stack technologiczny, no to tak, yy, bardziej bym ci podpowiedział na pewno stack Just Joina, jak się zmieniał, bo to by było śmieszniejsze, ale jeżeli chodzi o tu, no to ja nie wiem, czy my zaczęliśmy już coś tam robić we Vue, być, myślę, że tak. Backend to jest Ruby i skorzystamy tam z takiego silnika Forem, który jest, na którym jest napisane chyba dev dwa. dev dwa też jest właśnie tam on the baseline chyba też w Ruby, dlatego to wybraliśmy, bo Homer, ten mój one man army C T O, był Ruby developerem i jest Ruby developerem, no i robiliśmy to w Rubim, znał Angulara jedynkę i od tego z kolei, wiesz, zaczęło się Just Join I T, nie?
Mhm. Okej.
On mówi tak, że no mówił, że ten stack technologiczny i ten kod, który on tam napisał na szybkości, to jest śmietnik, czy to jest po prostu cmentarzysko, a później już to tak wszystko jeszcze bardziej się zmiksowało, że mówi, że to jest śmietnik na cmentarzu. Nie? Ja mówię, stary, co ty gadasz za głupoty, nie?
<laughs> Okej. Pie- Piękne nawiązanie do pierwszego listopada. No nie, no nie myślałem, że tak wszystko połączysz i to wszystko z datami będzie się łączyło.
Tak. Nie?
A jak będzie wyglądała przyszłość tego Oh My Dev w ogóle? Bo powiedziałeś o tym, że okej, teraz ym, pracuje nad tym pięć osób, to gdzie ktoś teraz sobie pomyśli, jak pięć osób non-stop pracuje nad tym, to co oni tam w ogóle robią, nie?
Co nie robię w ogóle, nie? Tak, tak sobie miałem pytanie, jak może w sto trzydzieści osób pracować w jobboardzie?
Jakie tam funkcje dodają?
Jak może w ogóle trzydzieści osób pracować w portalu pracy?
No właśnie.
Ale tak, jeżeli chodzi o MyDeva, no to tak, mam gościa, który e, odpowiada za wyłapywanie różnych newsów na różnych sajtach e, programistycznych i wrzucaniu tych rzeczy w języku polskim u nas, żebyśmy byli pierwsi. Później my wrzucamy na przykład linki na wykop i my jesteśmy na głównej na wykopie parę razy w tygodniu, no bo okazuje się, że po prostu my pier- jako pierwsi docieramy do treści i my już wiemy, jak to robić.
Mhm.
Mm, są goście od sociali i od dystrybucji treści po prostu w całym naszym krwiobiegu naszych rzeczy. Jest też gość, który też kontaktuje się właśnie z tymi liderami opinii, więc robimy tutaj dużo, dużo w socialach po prostu działamy.
Mhm.
Bardzo dużo, bardzo dużo rzeczy po prostu wychodzi nam w tych, w tych socialach, nie? I to jest, to są główne, główne tematy, przy których po prostu siedzimy, bo wiesz, bo to nie jest takie oczywiste, ale jeżeli robisz marketing za zero, no to musisz w takim razie wyjść kreatywnie i zmurzyć się nad jakimś konkursem dla programistów, nad jakimś memem, nad jakimś takim podejściem bardziej nieszablonowym, nie? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? To jest wszystko, to jest wszystko właśnie, wiesz, z tej strony.
Mhm.
Nie?
Okej, a jakieś, a jakieś innowacje tam się pojawiają, czy pojawią? Masz jakieś takie plany na to, co mogłoby się tam w ogóle pojawić? A nawet...
Wiesz co, jeżeli chodzi o innowacje, to mówię, ja wychodzę z takiego założenia, że nie chcę robić innowacji na siłę, ja chcę tutaj przede wszystkim dać ludziom, e, dla mnie, wiesz, są różnego rodzaju innowacje, może być innowacja, wiesz, produktowa, procesowa, może być marketingowa, może być po prostu w tym wypadku e, rozwiązanie, które ma być takim, w tym momencie ono spełnia rozwiązanie w formie branżowego wykopu, ale zaraz chcę, żeby to było branżowym Redditem bardziej i wierzę w to, że rzeczywiście jeżeli, no bo wiesz, na koniec dnia ktoś, wszyscy dążą do, inaczej, widać, że ewolucja social media idzie w kierunku personalizacji i też specyfikacji, specjalizacji, więc moim zdaniem dojdzie do defragmentacji social mediów i będą ludzie przez ten natłok rzeczy, który jest na Facebooku, po prostu będą wychodzić do sociali per segment, który ich interesuje. Ja wierzę, że Oh My Dev może być takim miejscem, które będzie dla polskich programistów. I to jest
I później ktoś zrobi agregator, który zbiera to wszystko i będzie się nazywało Bookface i koniec.
na przykład, na przykład, wiesz, ja wierzę w to, że to, co my tu robimy, to są rzeczy, wiesz, Just Join I T to też jest ledwie M V P tego, co, co my chcemy osiągnąć, bo my budujemy ten biznes tak jak Amazon, mianowicie chciałbym, żeby osoby u nas miały mindset taki day one company, to znaczy, aby cały czas patrzyli na rzeczy, jakby byli po raz pierwszy dzień w firmie, szukali tych innowacji i zastanawiali się, dobra, co my możemy zrobić dalej, z czym my możemy wyjść dalej. Ja wierzę, że Just Join I T sam w sobie wykona pewien ewolucyjny pivot w taki sposób, żeby dostosować się do tego, żeby był platformą dla każdego programisty na świecie do budowy kariery. To jest mój cel. Nie wiem, jak tam dojść, nie mam pojęcia, nie? Ale ja wierzę, że w ciągu roku odpowiem sobie na to pytanie, nie? I o to chodzi, wiesz, gdyby to był sam jobboard, to wiesz, to, to, to jest za mało, to jest za mało, wierzę, że może to być czymś więcej, ale skupionym właśnie na tym segmencie rekrutacji.
Mhm.
I wierzę, że uda nam się stworzyć top of mind rozwiązanie, jeżeli chodzi właśnie o budowę, o, o rozwój kariery w branży I T na świecie. I wierzę, że my na koniec dnia będziemy rzeczywiście wizytówką naszej branży technologicznej na świecie. To jest taki mój cel, pozwólcie mi marzyć.
O kurczę, no dobra, no to żeby się spełniły te marzenia w tym kolejnym roku, już mam nadzieję, że nie covidowym. A powiedz mi, jak trudno było zrobić, no bo jak sobie pomyślisz wykop, dobra, zrobimy coś, jak będę odnosił się do wykopu, bo nieraz go tam używam, żeby popatrzeć na hashtag Kubica też. I powiedz mi, jak trudno było zrobić to, żeby na tej stronie głównej pojawiały się rzeczy, które faktycznie są popularne, żeby wiedzieć, że to jest akurat popularne. Czy to jest coś skomplikowanego, czy to jest coś prostego? Później oczywiście z, poza kamerami możesz mi zdradzić, co muszę zrobić, żeby od razu na tej stronie głównej być.
Yy, wiesz co? Myślę, że to musi być taki real time temat, nie? Mocno real time i to jest największy przyczynek do tego, żeby ludzie się czymś zainteresowali, a my też jak selekcjonujemy rzeczy, to mniej więcej widzimy po prostu, co może być też potencjalnie takie lepkie, powiedzmy sobie, ale też lepkie, ale nie clickbaitowe, bo tutaj branża I T jest na to mocno wyczulona, nie?
Mhm. Mhm, mhm. Okej, dobra. A no tak już pytałem o to, ale chyba nie odpowiedziałeś, bo nieraz dyplomacja dobrze wjeżdża. Co nowego się może pojawić w Oh My Dev, czego nie ma na innych portalach?
Ja mówię wprost, wiesz, don't be afraid to copy, więc ja po prostu staram się kopiować najlepsze rzeczy z innych miejsc i tutaj chcę stworzyć też takie miejsce, które będzie bardziej dla twórców i dla ludzi, którzy będą chcieli się dzielić swoimi wartościowymi rzeczami, więc bardziej być medium dla programistów na koniec dnia niż wykopem. Teraz jesteśmy wykopem, bo nie jesteśmy w stanie jeszcze przyciągnąć wartościowych treści, wartościowych twórców na, w takiej ilości, jakiej nam, o jaką nam chodzi.
Okej.
No, więc my na dobrą sprawę nie wysilamy się na pytanie, czego może nie być. Ja chcę rozwiązać problem związany z tym, że polski programista obecnie nie ma miejsca dla siebie, bo grupa, żeby wpaść na grupę na Facebooku, to musi ją wpisać sobie, żeby o niej pamiętać, chyba że jest to grupa Problemy Polskiej Branży I T, która zawsze gdzieś tam wyskakuje wyżej ponad wszystko, co się...
Tam jest tyle postów na minutę, że po prostu zawsze na coś trafisz. Dobrze, yy, powiedz mi, yy, mówiliśmy o Oh My Dev, będzie się rozwijało. Zachęcamy wszystkich oczywiście do wejścia na portal, yy, zarejestrowania się. Ja dostaję yy, raz na jakiś czas maila, nie wiem jak często on jest, czy raz na tydzień, czy jakoś tak, z jakimiś treściami, co się pojawiają. Chyba te najwięcej klikane, yy, co są, także spoko. Nawet się muszę powiedzieć, że zdziwiłem, bo y, często wrzucam tam y, treści związane z piątkami po deployu i raz chciałem dodać i ktoś mi skomentował, ej, ale to już jest dodane. Ja mówię, o kurde, ktoś dodał to i nie byłem to ja. To także ba- bardzo pozytywnie się tym zaskoczyłem. A powiedz mi, jako piątki po deployu, to jak wyglądał deploy? Czy były nerwy, jak to publikowaliście i czy był to piątek oczywiście?
Mm, tak, wiesz co, miał to być piątek, w końcu był to chyba wtorek e, i wyglądało to tak, że mm, no, Byliśmy mocno zesrani, bo nie wiedzieliśmy tak naprawdę, wiesz, jaki będzie ruch, co się stanie. Nie chcieli, wiesz, ra-, pier-, dobre wrażenie można zrobić tylko raz, więc naprawdę staraliśmy się zrobić dobre to wrażenie. I rzeczywiście dużo osób, tego, tych, w tych kilku pierwszych dni, wiesz, kilkadziesiąt tysięcy ludzi tam weszło, ale daliśmy radę, więc myślę, że pod kątem tego deploya ogarnęliśmy ten temat, na szczęście, ale, ale tak, ale już I T, wiesz, już tyle razy mieliśmy przekładany tam limit tego release'u, że oni czekali po prostu jak na zbawienie na tą datę.
A to trochę ciężko w ogóle zrobić coś dla branży I T, bo zaraz każdy będzie tam szukał dziury w całym. Cała horda testerów się pojawi, którzy będą znajdować, nie wiem, błędy i mówić, o Jezus, to w takim stacku technologicznym, ale bieda, przecież można było to zrobić inaczej.
Mamy na Oh My Dev, e, mamy taki jeden, jedną społeczność, która jest właśnie taką społecznością Oh My Devową, gdzie my dzielimy się właśnie feedbackiem, gdzie rzeczywiście jest to, jest to miejsce na to, żeby ok, powiedzieć, dobra, to mi się podoba, to mi się nie podoba i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc, więc my tam zbieraliśmy właśnie rzeczy odnośnie, odnośnie tych, um, tych pierwszych takich naszych największych wyjebek.
Mhm. Mhm. A, a były, oczywiście były. No musiały być, tak?
Były, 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 tak, no wiesz, tyle rzeczy się tam, wiesz, nie, nie zgrywało, nie działało, człowiek myślał, że przewidział wiele tematów, no ale, ale jednak nie przewidział rzeczy, nie? No, bo, bo sajt społecznościowy jest, wiesz, od wielu różnych stron. Od jednej strony, wiesz, kwestia logowania, rejestracji, dodawania komentarzy, jak się mają komentarze wyświetlać pod postem, czy chronologicznie, czy w jakiejś innej formie, jakieś kwestie zagnieżdżenia wątków, czy to robimy, czy jeszcze nie, co dodać do M V P, co jest po, co wychodzi poza zakres i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc powiem Ci, że tego było, jest cały czas dużo, na maksa dużo.
Okej, okej. Dobra, mam nadzieję, że spotkamy się na przykład za rok, gdzie będzie to już dwa tysiące dwudziesty drugi i będziemy mogli sobie porozmawiać o tym, jak ten port-, dlaczego ten portal już osiągnął tyle i ma tak dużą społeczność. I wszyscy, wszyscy z branży I T znają, y, Oh My Dev i mogą tam wejść.
Też mam, też mam taką, też mam taką nadzieję, oczywiście jeżeli będziesz chciał mnie, słuchaj, zaprosić, bo zaraz będziesz miał taki podcast, że, że tutaj cię Spotify będzie chciał wykupić i ty mówisz, nie no Piotrek, wiesz co, z czym do ludzi tutaj. Ja teraz, wiesz, rozmawiam z Donaldem Trumpem czy, czy z Elonem Muskiem.
I jego portalem, tak jest, tak.
No.
No, ja mogę powiedzieć, że ze swojej strony tych treści w internecie o branży I T z programowaniem związanych jest naprawdę multum i jeżeli jest faktycznie jakieś narzędzie, które umożliwia, żeby to jakoś wyselekcjonować, żeby były faktycznie te rzeczy, które się podobają ludziom i są faktycznie istotne, to, to super. Tylko wa-, właśnie, to jest też, trzeba pamiętać, portal społecznościowy. Portal to jest część techniczna, a społecznościowy to są ludzie i oni muszą jednak tego używać, nie? Więc to...
My, my właśnie zachęcamy, my tutaj robimy dużo, żeby, żeby rzeczywiście te interakcje wewnątrz były.
To jest trudne, dlatego też my, pierwsza faza rozwoju Oh My Deva to jest właśnie faza agregacji treści, bo jeżeli nie ma społeczności, wiesz, bo gdybyśmy postawili w stu procentach na społeczność i, na ty, i content wynikałby tylko z interakcji społeczności, to sprawilibyśmy, to, to moglibyśmy, jeżeli by to nam nie wyszło, to, to ten projekt musielibyśmy wrzucić do kosza. W sytuacji, gdy opieraliśmy to o w tym momencie model agregacji też treści w tym, w tym pierwszym etapie, no to nawet jak nie ma tych interakcji między community, to my jesteśmy w stanie nawodnić site treścią, która sprawi, że odbiorca z zewnątrz poczuje, że jest na bieżąco dzięki Oh My Dev.
Mhm.
A z biegiem czasu, jak się przyzwyczai, polubi, założy konto, zacznie sam tworzyć rzeczy. Wiesz, my teraz będziemy robić dużo rzeczy związanych z taką grywalizacją, właśnie pytałeś się, co będziemy chcieli robić. Wiesz, będziemy chcieli robić na pewno rangi dla użytkowników, e, dawać im pewne punkty za akcje, sprawiać, żeby rzeczywiście tam w tym serwisie rośli i żeby też spośród community wyznaczać tych liderów.
Najbardziej czego mi brakuje w dzisiejszym internecie to takich belek na forum, jak były zawsze. Nie wiem, czy korzystałeś z tego?
No. Tak, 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 tak.
No właśnie, tam miałeś różne, przecież to można było...
I też tak chcemy zrobić, wiesz, i rozkminiamy.
Pamiętam. No okej. No to ja korzystam, ja korzystam, kupiłeś mnie, Piotr.
No i właśnie zastanawiamy się, czy to robić w klimacie Gwiezdnych Wojen, żeby tam, wiesz, pierwszy użytkownik miał tam belkę Baby Yoda na przykład, wiesz.
I tym miłym akcentem myślę, że możemy zakończyć. Piotr, bardzo ci dziękuję. Czekamy na programistów sto ka. A to chyba nie jeden będzie, tak? Bo oni będą musieli się podzielić przecież, tak?
No tak, tak, chyba że tak jak mówił Jason w, za-, w zapowiedzi, albo wydymasz swojego kumpla i zgarniesz całą nagrodę.
Albo nie. No właśnie, no dobrze, dobrze. Okej. Dzięki bardzo i wszystkiego dobrego w takim razie.
Pięknie dziękuję za zaproszenie.
I korzystajcie z portalu Oh My Dev i zobaczymy, czy Piotr podoła temu wszystkiemu, tym wszystkim treściom, które się tam będą pojawiały. Także dzięki bardzo.
Walczymy dalej.
Do usłyszenia. Hej.
Dzięki, hej.